Siemanko w nowym vlogu. Gotowi do podróży. Właśnie jadą po nas znajomi. Tata ich przywozi tutaj, bo mają po drodze na lotnisko. Bo musimy wam powiedzieć, że... Łukaszuk, jesteś gotowy?
Jestem gotowy. Masz jakąś niespodziankę dla mnie?
Tak.
Jaką?
Powiedziałabym ci brzydko, ale jesteśmy na wizji. <laughs> Lecimy z Radomia. Słuchajcie, z lotniska Radom. Lecimy na Cypr, słuchajcie, z lotniska Radom, więc mają po drodze, bo my mieszkamy w centrum. I wychodzimy, bo już dzwonili, że dojeżdżają. Także do później. Idę, słuchajcie, jeszcze do śmietnika, żeby śmieci wyrzucić. Lecimy tanimi liniami, dlatego bierzemy tylko bagaż podręczny, bo lecimy na 5-6 dni, ale ten szósty to jest taki, wiecie, w podróży. Więc pełne 5 dni na miejscu, na Cyprze. Potem wam powiem, w jakiej miejscowości lądujemy, bo to jest jeden samolot, słuchajcie, z Radomia wylatuje na ten Cypr w środę i w niedzielę. Także wiecznie te same kursy. U nas jest środa, więc wylatujemy. Ale wracamy, słuchajcie, do Warszawy, bo wyszło nas taniej, niż byśmy mieli wrócić do Radomia. Także później wam wszystko pokażę i objaśnię. A u nas, powiem wam, zimno, więc ja mam bluzę bez rękawnik, bo tam jest 26 stopni, ale u nas to jest zimniutko. Jestem w konwersach, w skarpetkach i w dresach, żeby było mi wygodnie. 3 godziny lotu mamy. No ale tutaj to już jest zimno jeszcze. W Polsce zimno, a tam jest jeszcze ciepło. Więc tam już się będziemy rozbierać, ale tu się trzeba ubierać. Ale kurtek nie chcieliśmy brać zimowych, więc po prostu bluza, bezrękawnik, koszulka i czekamy, aż po nas przyjadą. I plecaki. O! <laughs> Podręczne. Do 10 kilo. Wymiar torby podróżnej w Wizzairze to jest 40, 30 i szerokość 20. Także musieliśmy się dostosowywać. Jesteśmy. Cała brygada. Siema.
Jesteśmy wreszcie. Mam i ja.
<laughs> Fota, robimy fotę.
Ej, po 4 będą.
Ja sobie przekręcę, to ja umiem takie rzeczy robić. Idziemy. No pewnie, że tak. Wchodzimy na lotnisko. Odloty. Ja tu jestem pierwszy raz. No, ale ładnie. Ile ludzi tutaj jest, daj ta spokój.
To już ta sprawa.
Już mamy, 18:40. Larnaka. Lecimy. Zobaczcie, plac zabaw dla dzieci. To taki fajny jest tutaj. O. Lecę za nimi. Knajpka po lewo.
I co?
Idę się zapytać jeszcze.
Nie, coś pojebane.
Może widać po nas, że do toalety potrzebujemy, bo tutaj jest. Akurat nas skierowali. Przeszliśmy przez bramkę, ale tak nas sprawdzali. Słuchajcie, mnie to kazali nawet bluzę ściągnąć. Także wyjątkowo tu są mocne kontrole, naprawdę. O, jak tu ładnie. Pokażę wam.
A ty co chcesz do picia?
Ty, landrynki kup na to, żeby cię uszy nie zatkały.
No, kupcie landrynki.
Gumy i landrynki.
Co ty chcesz, Ewelka?
Wiesz co, na pewno sobie wezmę, no muszę się napić czegoś.
A gdzie to są landrynki?
Dobra, idziemy przez przejście do samolotu. My mamy za skrzydłem?
Nie wiem, 22D.
To chyba za. No to dawaj, tutaj wchodzimy. Dawaj. A gdzie oni są? Ty, a wodę Marcinowi wodę wzięłam. Ty, zapomniałam, że ja ci tą wodę dałam.
Dobra, spokojnie.
Dawaj, dasz radę?
Tak.
Ej, a jak mam miejsca?
22.
To ja się za okna.
Żartuję, ja mam do Ja założę nie ale...
Ale ja
Idziemy. 22, 17. Lecimy. Mieścicie się czy nie?
Nie.
No wiadomo.
Masz, przeczytaj sobie.
Nie można pić swojego alkoholu na pokładzie, to ja piję twój, a ty będziesz pił mój.
Masz.
Mam jakieś państwa, to
I dolecieliśmy. Tu jest cieplutko.
Dobra,
Ciepło, nie?
pojechaliśmy.
Rozbieramy się, bo jest ciepło. <laughs>
Masz, już?
22:30, a tego czasu chyba 23:30, tak?
Trzecia, tak? Jesteśmy godzinę do przodu.
Tak, godzinę do przodu. 17 stopni tutaj. Cała drużyna cali i zdrowi. Doleciliśmy. I teraz na górę po kręconych schodach.
I musimy ten taksówkę gdzieś wziąć, tak? To się musimy pytać, bo... No. Jak się wyjdzie? Albo tu. Gdzie? O, tu jest.
Toalety. Ale męskie tu są.
Nie, to co?
No jak? Bez spódnicy to mężczyzna.
Tak?
Tam są
Trzymaj.
To ja nie idę.
męsko-damskie.
Gdzie?
To idziemy tam, chodźcie.
To idziemy tam.
Są i jedne i drugie?
Tak, tu są męskie i damskie. O, panu się pomyliły kierownice.
What is that? Turkish area? Yeah.
Jedziemy.
Used to be Turkish.
A odblokować?
Tam jest gdzieś niedaleko.
But in there, there is nothing. What? Number 6. Take me your telephone number, okay?
Jesteśmy niby na miejscu.
I don't know.
A gdzie to, gdzie tam?
We thinking.
I taka kartka na nas czeka. Co tu jest napisane? Wiemy? Łukasz?
Że klucze są...
Kartka do ciebie, Marcin, jest. Mamy 15 i jest klucz.
15 czy 25?
Tak.
15.
15?
Tak, no powiedzieli.
No. O, jesteśmy.
No kto miał tutaj wejść?
Ty, ale klucze tu trzeba wsadzić chyba ten.
Kartę?
Kartę?
Kartę. A mamy kartę?
Orzech.
No to weź kartę tą płatniczą.
No. Weź jakąś zwykłą tą.
Dobra, kartę płatniczą zaraz weźmiemy. Jaką? Płatniczą kartę masz? Kieszeni tutaj? Nie ma.
No.
Muszę tego otworzyć.
Łazienka.
Gdzie to jak łóżko bierze? Obojętnie.
Mamy piętro, mamy te łóżka ten?
Tak, załatwiłam.
Sypialniane?
Tak, Ewelina
Coś takiego.
No ładnie tu, nie?
załatwiła.
Klima jest.
No wreszcie to robiliśmy. Yeah!
Nie bluźnimy, bo ja nagrywam.
Przepraszam. Już nie będę.
O, no. Proszę. Jesteśmy wreszcie na miejscu.
Strzelają, bo to są te
A tu jest taka kucheneczka.
O, tu masz latarnię.
O. Wszystko jest. I 25 euro z...
25 euro, 25 za te, dobra.
25 euro mamy z lotniska, słuchajcie. Tutaj zapłaciliśmy taksówkarzowi. I wzięliśmy sobie numer do pana taksówkarza, żeby mieć na wszelki wypadek.
Jakby było tak.
Balkonik otworzyłam. O, o, Ewela. <laughs> Siema.
Ej, pierwsze co, pomyślałam sobie, mówię, mamy lepszy pokój, bo z balkonem.
Ej.
Ale tak patrzę teraz, czy wy nie macie lepszego, bo nie macie większego przypadkiem?
Nie, taki sam chyba on jest.
Taki sam?
No, taki sam.
Klimacik jest, nie?
No, trzeba spać iść, bo późno jest. Dobranoc. Siemanko z rana z Cypru. Zobaczcie, jakie jest piękne słońce. U nas jest 8, u was jest 7. Wstajemy. Co masz taką minę? Wstawaj. Bo ja już od 2 godzin nie śpię, a tyle jeszcze leżysz.
Weź, proszę cię.
<laughs> Więc...
Śnieg jest na dworzu?
Nie, u nas nie, ale słuchajcie, właśnie dostała Ewelina SMS-a od mamy, że śnieg w Radomiu spadł. Także przykro nam bardzo, nie wracamy. <laughs> U nas jest słonecznie. Ale problem mamy z żelazkiem, bo Łukaszek nie chce nam go iść załatwić. Powiedział, że leży, bo ma dzisiaj strajk leżący. Tak? Nie, idziemy na śniadanie, bo mamy opłacone też śniadanie. Powiem wam, że tu też jest taka sytuacja. Wczoraj jak przyjechaliśmy w nocy, to się okazało, że żeby mieć ciepłą wodę, to trzeba pstryczek na przedpokoju włączyć. I prawie się umyłam w zimnej wodzie, ale ogarnęliśmy to jakoś. Zakładam swoje tejpy na pazury. Ubieramy się i lecimy na miasto. Najpierw na śniadanko, tak? Łukaszek, czy ty żyjesz miłością?
Ja nie muszę jeść.
A widać to od razu po tobie. Lecimy na śniadanko. Ciepełeczko. Ale wiecie, że tu są już przygotowani do Bożego Narodzenia? Choinka wystawiona na placu, zaraz wam pokażę. I bombki wszędzie. <laughs> Ale jak to dziwnie wygląda, jak ciepło i są te ozdoby. Bo jakieś ciepło, nie?
Pierwszy, tak, no i w ogóle jak i klimat tego świąt.
Jakby nie zdjęli. No.
Ale jaka była nasza reakcja wczoraj, <laughs> że jeszcze z zeszłego roku nie posprzątali.
Tak, my tak myśleliśmy, że Jezu, jeszcze z zeszłego roku nie posprzątali. A to wszystko, słuchajcie, świeże. Rozłożone na nowy rok. O, dochodzimy, słuchajcie, do plaży.
Dziwna
I tu mamy restaurację, w których będziemy jeść śniadanka, bo mamy opłacone. Ile zapłaciliśmy? 550 euro?
tak.
Za 5 dni 4 dorosłe osoby. Ze śniadaniami. Wam pokażę, już dochodzimy. O. Zobaczcie, bombka. <laughs> Tu gwiazdki. Normalnie na tych, na choinka.
Choinka.
Gdzie jest choinka? A, na placu, no, na placu.
Bombki. I dochodzimy do restauracji, w której będziemy jeść śniadania. Do tej. Pokażę wam, co na śniadanie jest. Tu. Ja sobie wzięłam jedynkę. Łukaszek sobie wziął dwójkę. Ewela z Marcinem wzięli hamburgera. Ale nie widzę tutaj. Akurat. I słuchajcie, kawa, herbata i soki do oporu przy śniadaniu.
8. O 9 tysięcy.
Także można sobie usiąść i pić.
5 i 8 tysięcy.
Zobaczcie, choinka.
Ale tak dziwnie, że tak są choinki.
Nie, ja to mam wrażenie naprawdę, że oni tego nie zdjęli z tamtego roku.
Ale wiesz, tak dziwnie, że tak ciepło jest, nie?
Przy tej temperaturze.
Człowiek w spodenkach chodzi, a przyszedł do choinki, a jeszcze by mało brakowało, jakby renifer wyskoczył, nie?
No nie. Albo święty Mikołaj chodzi. Dobra, możemy sobie
Zdjęcie robimy. Zobaczcie, jakie są wystrojone knajpy. Na Boże Narodzenie już choinka. I bombki.
Ej, ale...
Ale ładna ta choinka taka, nie?
Co?
Taka bardzo ładna, taka bogata ta choinka. No, bardzo ładna.
A tam jakie góry widać, nie? Te. Tam jest pewnie tam.
Zobaczcie na te kamienie, ile tam jest piór ptasich. To wszystko ptasie pióra, zobaczcie. Ile tego jest tutaj. Okropna. No. Jesteśmy, słuchajcie, w porcie i tu są ryby. Żywe. Znaczy nie żywe, tylko ryby tu można kupić z połowu.
Tak, ryb świeże.
Świeże, a nie żywe. Oh.
Owoce morza. Ośmiornica. Oj, a to co to za ryba? Co to za ryba?
O Jezu.
Obrzydliwa jest, nie?
No, dziwna. Kalamarnice, ośmiornice,
Co to za ryba, Łukaszek?
Nie.
potwory z bagien.
O, ta też jest okropna.
Mhm. A tu możemy sobie ogrzewa.
Gorąco bardzo.
No.
I ile stopni wiemy?
Nie wiemy, ale za grubo jesteśmy ubrani.
Chyba tak.
No bo jeszcze się nie zaklimatyzowałyśmy.
Jaki wajzer?
Wajzer.
Nie, nie wiem czy wajzer, ale kolory przynajmniej z
Tak.
No.
daleka są podobne, nie?
Ciepło, nie?
No ja jeszcze się nie przekonałam.
Z daleka jak wajzer, ale...
Już go ładnie widać, nie?
Tak.
Kurier jedzie.
No.
O, no, paczki do nas lecą.
Ej, Ewelina, to zamawiałaś?
No. Prosecco. O, tam są jakie góry, zobaczcie.
Nie wiem, bo wszystko góry zasłaniają, ja to nic nie widzę. O, patrz.
Nie tam? Tam też. Nie, bardzo przyjemnie, co?
Zobaczcie, nawet piesek już ubrany w Boże Narodzenie. Chyba mu gorąco, gorąco w tym sweterku było.
Powiem ci, że zmęczyłem się.
No ja też. Chodzeniem, nie?
Troszkę tym chodzeniem, no.
Na lody przyszliśmy. Gorąco jest strasznie. Dla nas jest gorąco, nie?
Parno.
No.
Parno bardzo jest, mi się wydaje.
Tak. Ewela, jaki smak wzięłaś?
Jagody i wanilia.
A ty, kotek, wziąłeś jaki?
Brownie.
A ja mówiłam, że nie lubię.
And salad parm.
Pytałaś mnie się, ja wziąłem jak.
A mnie wziąłeś jaki?
Zgadnij, spróbuj zgadnij.
Taka...
Taki będzie quiz.
Taki.
Bardzo dobre.
Nienawidzę tych drewnianych łyżeczek. Ble. Jak w McDonaldzie.
No to weź od razu przechyl se z kółeczka.
Będę tak lizać.
Tak. Słony karmel. Ha, zgadłam.
Trafione, zatopione.
Tak. Dobry. Inny trochę niż u nas. Skończyło się ten. Cypr się skończył, bo lotnisko się zaczęło. <laughs> Doszliśmy do lotniska.
Jesteśmy, no o.
O, zaraz będzie startował.
Startował cię.
Odpalił silnik.
Będzie. No.
Ale tak się wydaje, że on powoli rusza, nie?
No. Ale jak się siedzi w tym samolocie, to jest taka prędkość.
A to
Czekamy na samolot, żeby sobie zrobić fajną fotę.
W naszą stronę, zobacz, zawija.
Z samolotem w tle, bo tu już mamy lotnisko. Za nami.
Łena, widzisz tam samolot?
Gdzie leci?
Tam leci i on będzie może i lądował.
A on zawija w tą stronę.
Tak? Zawraca do nas?
Tak, tak.
Tak, mówiłem.
I on żółty jest.
Tak,
Żółty, no.
Robimy fotę.
bo to jest ten.
Ta, zawraca, no.
Przesyłki kurierskie. DHL.
DHL.
Dobra, ustawiamy się do foty.
Będzie duży.
Zobaczcie, jak leci samolot prosto na nas. I chcemy uchwycić go nad własnymi głowami na zdjęciu. Zobaczymy, czy nam się to uda. Tu chodźcie! Chodźcie tu! No to nad nami będzie akurat! Przecież nie przeleci mi nad głową, zwariowałeś?
No nie wiem.
Leci, leci.
Ja go nie mogę kuźwa namierzyć.
Leci czy nie leci? Leci, żółty!
Bliżej siebie.
Chodź tutaj, Ewela.
I będzie drugi leciał.
O, to jest najlepszy będzie.
Dwa lecą, widziałeś?
DHL.
No, zobaczymy. Jezu, jaki wielki! Wow!
Ja, ale ja tu jeszcze...
Następny?
Kolejne.
Lecimy dalej. Nie wychodzimy z wody.
No nie.
<laughs>
Ja to muszę nagrać w ogóle, chłopakom pokażę.
No i gdzie masz ten?
Szukamy. Łukaszek, ty nagrywaj.
Leci, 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 o tym będzie duży tło.
A ja będę robiła foty. Łukaszek, ale bliżej jakbyś mógł.
Co bliżej?
A jak mnie nie widać teraz?
Przyjść. Bliżej, bliżej, ty, Łukaszek.
A.
Albo medalek.
No, patrzcie się.
Czekaj, bo...
Czekajcie.
Czekaj, ja może go wezmę na ręce.
No, weź go. Weź go, weź go, łap go.
Nie uciekł mi. <laughs> Bo mi na palca stanął. Ja to jestem niefotogeniczny.
Ale tak.
Ona ma już też ileś tam lat, to taka wiesz. Dobrze wygląda, nie?
Fajne to jest, o, kobiety też mają fajne stroje.
Tak, widziałem już wcześniej ją. Tylko po co te spodenki?